No cóż, książę Louis promieniał, gdy odbierał pudełka czekoladek Cadbury. Spójrzcie na to spojrzenie, a uśmiech mówi wszystko. Ja też bym się tak uśmiechał, gdybym dostał w prezencie czekoladki Cadbury. Kiedy pełen życia pięcioletni książę staje w centrum uwagi podczas nabożeństwa kolędowego na żywo, możecie się spodziewać nieoczekiwanego. Książę Louis ze swoim łobuzerskim uśmiechem i psotną energią zrobił właśnie to w opactwie westminsterskim w chwili czystego chaosu i uroku. Wyrwał mikrofon królowej Kamili w trakcie przemówienia, opuszczając tłum z podziwem i zaskoczona królowa małżonka. Ale co ten figlarny książę ujawnił o życiu królewskim w tym niezapomnianym momencie? Co działo się w głowie księcia Louisa w tym niezapomnianym momencie? Przyjrzyjmy się bliżej królewskim psotom, które skradły show wzruszającym momentem podczas nabożeństwa kolędowego w Royal Christmas Carol. Podczas niedawnego nabożeństwa Together at Christmas Carol w opactwie westminsterskim to wydarzenie stało się symbolem wszystkiego, co dla wszystkiego, co dla niej ważne. Księżniczka jest już w opactwie westminsterskim, aby spotkać się z resztą rodziny, oprowadzając Charlotte Louis i George'a w stronę drzewa dobroci, aby mogli dodać własne wiadomości z podziękowaniami dla tych, którzy wspierali ich w tym roku. Niespodziewanie wzruszające i spontaniczne wydarzenie, które od tamtej pory rozbudziło zainteresowanie opinii publicznej. Sześcioletni książę Louis, młodszy syn księcia Williama i księżnej Kate, z melancholią chwycił mikrofon królowej Kamili podczas ceremonii. Ten miły gest został nagrany na wideo, które rozprzestrzeniło się lotem błyskawicy w mediach społecznościowych. Media i było źródłem radości na całym świecie. Nabożeństwo bożonarodzeniowe organizowane przez księżną Walii, które odbywa się co roku, jest specjalnym wydarzeniem w kalendarzu rodziny królewskiej. Tegoroczna uroczystość miała szczególne znaczenie, ponieważ była pierwszym publicznym wystąpieniem księżnej Kate od czasu zachorowania na raka. W poruszającym przesłaniu do tysiąca sześciuset osób obecnych podkreśliła znaczenie miłości, współczucia i troski, zwłaszcza gdy sprawy przybierają trudny obrót. Bezczelny książę Lou, akcja dodała chwili lekkości do zbliżającego się uroczystego wydarzenia. Królowa Camilla sięgnęła po mikrofon i zapewniła spontaniczny i radosny moment ceremonii. Królowa uśmiechnęła się ciepło, podkreślając silną jedność rodu królewskiego. Ten odcinek nie tylko podkreślił buntowniczą stronę księcia Louis, ale także zilustrował znaczenie więzi rodzinnych. W trudnych czasach przypomniał ludziom o nieustającej sile więzi rodzinnych i zabawie, która może kryć się w nieplanowanych zdarzeniach razem w Boże Narodzenie. Nabożeństwo z przesłaniem miłości, empatii i jedności poruszyło uczestników i widzów do głębi. Powrót księżnej Kate do sfery publicznej wraz z głęboko osobistą rolą, jaką odegrała jej rodzina, sprawił, że doświadczenie stało się naprawdę sugestywne i wzruszające. Książę Lou skradł show podczas nabożeństwa kolędowego. Trzeba się zastanowić, co się stanie, gdy jego psoty wkroczą na bardziej tradycyjne wydarzenie królewskie. Książę Lou kradnie show swoimi bezczelnymi wybrykami w Boże Narodzenie.
Książę Louis pewnego razu ponownie zdobył serca otaczających go osób swoim figlarnym i psotnym zachowaniem podczas corocznej mszy królewskiej w kościele świętego Marii Magdaleny w posiadłości Sandringham. Jak zwykle rodzina królewska wzięła udział w mszy, która stała się tradycją. dwudziestego piątego grudnia krótko rozmawiali z życzliwymi, gdy udali się do posiadłości Sandringham na świąteczną ucztę dla licznych gapiów na ulicy. Książę Luigi był wydarzeniem dnia. Życzliwi mogli usłyszeć, co się dzieje. Działo się wewnątrz kościoła, przez głośniki i nie minęło dużo czasu, zanim Antix L S wywołał śmiech wśród słuchaczy podczas nabożeństwa. Ksiądz kanonik Paul Williams wplatał w kazanie czekoladową pomarańczę Terry'ego jako przykład. Zapytał, czy ktoś wie, jak oddzielić segmenty smakołyku, wyjaśniając, że należy go złapać i rozpakować. Poproszono go o wykonanie tego. Louis upuścił czekoladową pomarańczę, podążając za duchownym. Odgłos rozbijającego się o podłogę smakołyku rozniósł się echem w całym kościele i radosny śmiech dobiegł z osób czekających na zewnątrz kościoła. Chwilę później, podczas kazania, pastor zwrócił się do zgromadzonych dzieci, aby podniosły ręce, jeśli dostały jakieś smakołyki na Boże Narodzenie. Louis krzyknął pianki. Jego donośny i radosny okrzyk nadał nabożeństwu radosny, lekki ton. Rodzina wracała do domu w Sandringham. Otrzymali prezenty od publiczności. Louis, który zawsze był podekscytowany, trzymał w rękach różne prezenty, w tym czekoladową pomarańczę. Pudełko, czekoladek Cadbury i czekoladowy Mikołaj. W pewnym momencie, gdy tłum obdarował Louiego zbyt dużą ilością słodyczy, jego ojciec, książę William, wkroczył, aby zapanować nad sytuacją i uprzejmie wyjaśnił, że nie ma mowy, aby rozdali wszystkie czekoladki i że musi też zachować trochę dla siebie. Louis był oczywiście zachwycony prezentami, które otrzymał. Od słodyczy i czekoladek, po pluszowe zabawki, kwiaty i petardy. Jednak mając pełne ręce roboty, Louis ostatecznie zwrócił się do... Jego ojciec poprosił o pomoc. Słodko zapytał, czy jego ojciec mógłby coś przynieść. Jego ojciec zawsze był gotowy. Pomóc pomagał Louiemu w zarządzaniu górą obecności polityka rodziny królewskiej. Dotycząca prezentów pozwala jej przyjmować prezenty od społeczeństwa, pod warunkiem, że spełniają one pewne wytyczne, takie jak kwota poniżej sto osiemdziesiąt osiem dolarów prezenty, takie jak kwiaty, jedzenie i książki są mile widziane. O ile temat nie jest kontrowersyjny, ta polityka gwarantuje, że rodzina królewska będzie mogła wchodzić w interakcję z opinią publiczną, mimo że istnieją pewne ograniczenia dotyczące prezentów. Zaakceptują. Jak zawsze, książę Louis potrafił dowcipnie i oczarować wszystkich, będąc małym, bezczelnym pakietem uśmiechów, który przyniósł radość i radość królewskiemu otoczeniu podczas świątecznego obiadu i kolacji. Po tym jak zabawne wybryki księcia Lou skradły show, czy świąteczny duch i odporność rodziny królewskiej mogą przynieść jeszcze bardziej wzruszający moment w oczach opinii publicznej?
Rodzina królewska wnosi ducha Bożego Narodzenia do życia. Rodzina królewska wita okres świąteczny z ciepłem i radością, gdy Kate Middleton, księżna Walii, podczas czwartego dorocznego nabożeństwa bożonarodzeniowego wraz ze swoim mężem, księciem Williamem i dziećmi księciem George'em, księżniczką Charlotte i księciem Louis. Podczas tej okazji odbyło się piękne zdjęcie wyrażające uczucie miłości, wdzięczność i jedność, gdy rodzina przybyła do opactwa westminsterskiego w Londynie. Ich obecność przyczyniła się do świątecznego ducha spotkania. Najmłodszy członek rodziny, książę Louis, trzymał w ręku jasnoczerwoną kartkę papieru, którą sam narysował. Jego notatka jest prosta, ale głęboka. Wzruszający odzwierciedlał temat nabożeństwa. Miłość i empatia. Rodzina paradowała wokół drzewa życzliwości stojącego przed opactwem z wiadomościami od wszystkich. Wiadomość Louisa była podziękowaniem dla jego dziadków za wspólne gry i tworzenie z nim ukochanych wspomnień. Kate Middleton, zawsze troskliwa i pełna wdzięku, dzieliła się swoimi refleksjami z gośćmi w liście świątecznym. Na nabożeństwo kolędowe napisała From the Heart o wartości miłości, harmonii i tym, jak jaśniejemy w życiu każdego z nas. Przypomniała wszystkim, że Boże Narodzenie to nie okres, ale okazja do radowania się więziami, które mamy ze sobą i do wspierania się nawzajem poprzez świętowanie szczęśliwych okazji, ale także w obliczu trudnych. Zauważyła również, jak ważne jest, aby pozostać światłem dla siebie nawzajem i robić to tym bardziej, gdy wyzwania stawiają zarówno szczyty, jak i doliny w życiu. Para później udostępniła fragmenty wieczoru w mediach społecznościowych, wyrażając wdzięczność tym, którzy inspirują, prowadzą i pocieszać innych swoją wiadomością. Wyrażali wdzięczność ludziom, którzy zawsze wnoszą swój wkład, wskazując, że największym darem, jaki możemy dać, jest miłość. Nabożeństwo dało Kate również szansę na spotkanie wolontariuszy i świętowanie ich wysiłków w Alu, I C i tak dalej. Przez cały wieczór emanowała siłą i ciepłem świadectwo jej podróży w ciągu ostatniego roku rok, naznaczony osobistymi wyzwaniami na początku tego roku. Księżniczka przeszła operację brzucha w styczniu, po której zdiagnozowano u niej raka, wycofała się z życia publicznego. Przez większość roku poświęcała się leczeniu i rehabilitacji. Jednak we wrześniu Middleton ogłosiła, że jest całkowicie wyleczona z raka, wspominając swoją walkę z rakiem. Kate podzieliła się wyzwaniami, z jakimi musiała zmierzyć się jej rodzina w ciągu ostatnich dziewięciu miesięcy. Opisała ten czas jako czas, który całkowicie zmienił ich życie, przynosząc nieoczekiwane wyzwania i zmuszając ich do poruszania się po niepewnych wodach. Szczerze mówiła o ciężarze raka nie tylko dla pacjenta, ale także dla innych ludzi. W ich pobliżu księżniczka wyraziła ogromną wdzięczność wszystkim, którzy wspierali ją podczas podróży, doceniając życzliwość i wsparcie, jakie otrzymała w najciemniejszych dniach. Przyznała, że podróż była przerażająca, nieprzewidywalna i pokorna, zmuszająca ją do konfrontacji z wrażliwościami, których wcześniej nie brała pod uwagę. Jednak wraz z tym bólem przyszła odnowiona perspektywa życia i ludzie, których znała i o których dbała. Kate opisała zakończenie chemioterapii jako ogromną ulgę i podkreśliła, że chociaż jej leczenie dobiegło końca, jej powrót do zdrowia to ciągły proces. Jest zdecydowana skupić się na pozostaniu wolną od raka i braniu życia dzień po dniu, patrząc w przyszłość. Kate nie może się doczekać powrotu do obowiązków publicznych, choć planuje zwolnić tempo. Wyjawiła, że jest szczęśliwa, że może znowu pracować, a także, że znajdzie więcej czasu na zobowiązania, gdy poczuje się na siłach. Pomimo tego strasznego doświadczenia, Kate promienieje optymizmem i siłą ducha. Wyjaśniła, że doświadczenie to dało jej głęboki wgląd w istotę rzeczy, które mają dla nas znaczenie. Nauczyło ją również, jak doceniać każdą chwilę i patrzeć w przyszłość z wdzięcznością i radością. Wspólne nabożeństwo bożonarodzeniowe było nie tylko celebracją świąt, ale także celebracją ludzkiej więzi, współczucia i siły dla księżnej Walii i jej rodziny. Był to moment, aby podzielić się swoją wdzięcznością, docenić tych, którzy czynią świat lepszym miejscem i zainspirować innych do szerzenia miłości i życzliwości, gdziekolwiek się znajdują. Iść, gdy rozgrzewająca serce świąteczna ceremonia rodziny królewskiej rozgrywała się, nie sposób było się powstrzymać od zdziwienia, czy najmłodszy członek rodziny królewskiej, znany ze swojego psotnego uroku, potrafił zachować tak słodki sekret, że mógłby skraść uwagę. Książę Louis zachował słodką niespodziankę. Kate Middleton, księżna Walii, podzieliła się uroczą historią o swoim najmłodszym synu, księciu Louis, udowadniając, że nawet w wieku sześciu lat potrafi zachować sekret, choć nie było to dla niego łatwe. Szczęśliwy czas nadszedł podczas ich czwartego dorocznego wspólnego spotkania w Boże Narodzenie. Uroczystość kolędowa. szóstego grudnia w Westminster Abbey w Londynie. W wydarzeniu wzięło udział tysiąc sześćset gości. Była to celebracja miłości, empatii i jedności. Występy wybitnych artystów i tancerzy, a także rozmowa za kulisami z piosenkarką Palomą Faith, jedną z artystek. Księżna Kate ujawniła, że Louis zdołał ukryć niespodziankę przed swoją starszą siostrą, księżniczką Charlotte.
Niespodzianką był specjalny pokaz baletowy, który odbył się wieczorem. Charlotte, która pasjonuje się baletem, nie wiedziała o tym wcześniej, ponieważ Kate poprosiła Louisa, aby zachował to w tajemnicy. Kate wyjaśniła, że Louis usłyszał, jak rozmawiała o tancerzach pewnego wieczoru podczas herbaty. Gdy zorientowała się, że on słyszał, zapytała go, czy może zachować to dla siebie, aby pozostało to niespodzianką dla Charlotte. Według księżniczki Louis zgodził się i obiecał nie mówić ani słowa. Wyznała, że Louis dotrzymywał obietnicy przez prawie dwa tygodnie, co uważała za imponujące w przypadku chłopca w jego wieku. Niemniej jednak rano, w dniu nabożeństwa, Louis był na skraju. Kate wybuchnęła radością, opisując, jak podczas odwożenia dzieci do szkoły tego dnia błagał ją, mówiąc, że naprawdę chce powiedzieć Charlotte. Jednak mimo, że był chętny, Kate pomyślała, że był stanowczy i nigdy nie wyjawił tego, zanim wyszli na nabożeństwo kolędowe. Zapytała Charlotte, czy wie, jaka to niespodzianka, a Charlotte nie miała pojęcia. Zdolność Lou do zachowania tajemnicy sprawiła, że wydarzenie stało się jeszcze bardziej niezapomniane, gdy członkowie widowni Royal Ballet i uczniowie szkoły Royal Ballet śpiewali i zachowywała się lekko podczas ceremonii, co było luksusem dla Charlotte, którą widziano nawet ćwiczącą pozycję baletnicy nocą. Książę Walii i księżna Walii w przeszłości mówili o pasji swojej córki do tańca, a to musiało być dla niej wyjątkowe i niezapomniane wydarzenie. W opowieści podkreślono również silną więź rodzeństwa między księciem Louisem a księżniczką Charlotte, którzy jak wiadomo są bardzo bliskimi krewnymi. Był to wzruszający wgląd w ich rodzinną dynamikę i to, jak nawet najmłodsi członkowie rodziny królewskiej odgrywają rolę w tworzeniu wyjątkowych chwil za kulisami. Księżna Walii również zatrzymała się, aby zastanowić się nad tym, jak trudny był ubiegły rok w rozmowie z Palomą. Faith wspomniała, że nie spodziewała się trudności, z jakimi przyjdzie jej się zmierzyć. W tym roku Faith zgodziła się nazwać to nieplanowanym, a Kate skinęła głową na znak zgody. Mówiąc, że wiele osób przeszło przez trudny rok, jednym z bardziej ponurych akcentów wieczoru było włączenie rodzin i ocalałych ze Southport, którzy byli zaproszeni na nabożeństwo. Tegoroczne spotkanie w Boże Narodzenie było również momentem wsparcia i solidarności ze społecznością, która wciąż opłakuje tragiczne wydarzenie z lipca. Masowy atak nożem na zajęciach tanecznych w stylu Taylor Swift, w wyniku którego zginęło troje dzieci, a dziesięć zostało rannych, w tym ośmioro dzieci. Wczoraj to absolutnie tragiczny akt przemocy za granicą. I dowiadujemy się, że trzecie dziecko zginęło w masowym ataku nożem na dziecięcym przyjęciu tanecznym w północno-zachodniej Anglii. Gest ten podkreślił królewską oddanie rodziny empatii i ich zdolność do zapewnienia pocieszenia i pomocy w czasach kryzysu.
Miłość, empatia i potrzeba troszczenia się o siebie nawzajem stanowiły główne przesłanie wydarzenia dla Kate, jej rodziny i wszystkich zaangażowanych osób. Był to pełen wrażeń sposób na zakończenie roku i zgromadzenie ludzi na święta. Podczas gdy książę Louis mógł zachować tajemnicę, która wprawiła jego siostrę w podziw. Czy jego zabawne wybryki podczas ceremonii mogłyby skraść uwagę w sposób, którego nikt się nie spodziewał? Ekspert w kradzieży show, książę Louis, udowodnił to po raz kolejny, że jest mistrzem kradzieży show. W zeszłym roku młody książę oczarował wszystkich swoimi bezczelnymi wybrykami podczas obchodów platynowego jubileuszu, a w tym roku zdobył serca podczas wspólnego śpiewania kolędy ze swoją matką, Kate Middleton, w opactwie westminsterskim. Pięcioletni książę paradował na środku sceny ze słodką sceną, która wywołała uśmiech na twarzy jego widowni. Jego rodziny Louis, syn księcia i księżnej Walii, wie, jak zrobić furorę w ten sam uroczy sposób podczas śpiewania kolędy, gdy zauważono, że próbuje zdmuchnąć świeczkę gest, który wywołał szeroki uśmiech na twarzy Kate. Podczas tej słodkiej chwili Louis wciągnął głęboko powietrze, koncentrując się na zadaniu, zupełnie nieświadomy, że to on miał być centrum uwagi wieczoru. Jego rodzeństwo, książę George i księżniczka Charlotte, również byli obecni i dołączyli do niego w szerzeniu świątecznej radości. Program telewizyjny, który został wyemitowany na kanale A T V jeden w Boże Narodzenie, był radosnym, świątecznym nabożeństwem pełnym współczucia i optymizmu ze strony społeczności. Po nabożeństwie George, Charlotte i Louis poszli do rodziców czekających przed opactwem westminsterskim i napisali do dzieci, które ich potrzebowały. Gest, który z melancholią odzwierciedlał serce nocy. Kate Middleton, która po raz drugi prowadziła nabożeństwo kolędowe, wykorzystała tę okazję, aby przekazać serdeczne przesłanie o znaczeniu wczesnego dzieciństwa i ludziach, którzy poświęcają swoje życie wspieraniu dzieci. Kate podczas nagranego wcześniej filmu wyraziła wdzięczność tym, którzy zmieniają życie małych dzieci. Mówiła o Bożym Narodzeniu jako czasie, w którym należy zatrzymać się i podziękować za nowe początki, a narodziny dziecka są metaforą nadziei. Podziękowała rodzicom, opiekunom, nauczycielom i wolontariuszom za ich wysiłki w pomaganiu dzieciom czuć się bezpiecznie, kochanymi i cenionymi, mówiąc, że ich praca kształtuje lepszą przyszłość dla wszystkich. Nabożeństwo gościło tysiąc pięćset gości, od położnych i nauczycielek przedszkolnych po członków banków dziecięcych i wszelkiego rodzaju bohaterów społeczności. Obejmowało również wyjątkowe występy i hołdy, które wzbogaciły. Wieczór był szczególnie wzruszającym momentem, a mianowicie wzruszającą muzyczną celebracją ku pamięci Johna Lennona i George'a Michaela. Autor tekstów piosenek Jacob Collier zagrał świąteczny przebój zespołu Wham na pianinie Johna Lennona, który obecnie jest własnością spadkobierców George'a Michaela. Wzruszający hołd upamiętniono czterdzieści trzy rocznicę przedwczesnej śmierci Lennona. Prezenter radiowy Roman Kemp, ojciec chrzestny George'a Michaela, za pośrednictwem swojego osobistego łącza rozpoczął składanie hołdu. Wygłosił on kilka głęboko poruszających utworów. Sentymenty dotyczące wpływu, jaki Michael miał na swoje życie, nadając występowi bardzo osobisty charakter. Nabożeństwo obejmowało także czytania i występy muzyczne znanych postaci. Aktor Jim Broadbent odczytał fragment listów od Świętego Mikołaja autorstwa J R R Tolkiena, wnosząc odrobinę nostalgii i ciepła do wieczoru. Śpiewacy Beverly Knight i Adam Lambert dali wzruszające występy, dodając świątecznej atmosfery. Wraz z upływem wieczoru nie było wielkim zaskoczeniem, że książę Louis ponownie ze swoim naiwnym urokiem od świeczek Antics po promienny uśmiech mały Royal wniósł dodatkową dawkę radości do i tak już magicznego wydarzenia, udowadniając, że czasami to najmniejsi członkowie rodziny robią największe wrażenie. Podczas gdy książę Louis mógł zdobyć serca podczas mszy bożonarodzeniowej, czy jego figlarna natura może powodować nieco większe poruszenie za kulisami. Książę Louis jest dość kłopotliwy. Podczas niedawnej wizyty na wyspie Man królowa Camilla podzieliła się z tłumem radosnym momentem. Odnosząc się do swojego wnuka, księcia Louis, jako do garstki, siedemdziesięciosześcioletnia królowa przybyła, aby reprezentować króla Karola i nadać Norze Douglasa status miasta. Opuszczając biuro Rady Miejskiej, Douglas zatrzymała się, aby porozmawiać z życzliwymi, w tym z Rachel Hughes i jej piętnastoletnimi dziećmi, Louis i Oliverem. W radosnej wymianie zdań królowa Camilla zażartowała z żywiołowej natury swojego najmłodszego wnuka, księcia Louis, który ma zaledwie pięć lat. Zauważyła z uśmiechem, że jej wnuk Louis czasami potrafi być dość kłopotliwy. Śmiech tłumu. Gdy kontynuowała interakcję z ludźmi, jej komentarz miał lekki charakter, odzwierciedlający jej uczucie do Louiego, chłopca znanego z figlarności i ducha. Ed. Zachowanie to nie był pierwszy raz. Książę Louis zwrócił na siebie uwagę swoimi wybrykami w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas obchodów platynowego jubileuszu królowej Elżbiety. Louis stał się medialną sensacją, gdy przyłapano go na robieniu śmiesznych min, a nawet dramatycznym zakrywaniu uszu podczas królewskiego wydarzenia. Jego bezczelna osobowość często trafiała na pierwsze strony gazet i wydaje się, że królowa Camilla ma też poczucie humoru. Wizyta królowej na wyspie Man była ważna również z innego powodu. Była obecna, aby oficjalnie nadać status miasta Norze Douglasa, bezprecedensowe wydarzenie, które uczczono ceremonią podpisania listów patentowych. Dzień ten był bardzo ważny dla królowej i ludzi, którzy byli zachwyceni, mogąc zobaczyć ją twarzą w twarz. Żartobliwy fragment królowej Kamili o księciu Louis był tylko jednym z wielu uroczych momentów podczas jej jednodniowej wizyty. Jej ciepłe relacje z ludźmi, a także poczucie humoru sprawiły, że jej wizyta na wyspie Man była jeszcze bardziej wyjątkowa. Książę Louis wywołał tak duże poruszenie. Czy jego żywiołowa osobowość może kryć w sobie coś więcej, niż się wydaje na pierwszy rzut oka?
Być może jest to wyzwanie, z którym nawet rodzina królewska może mieć problem. Książę William stawia nowe wyzwanie księciu Louis. Książę William niedawno zasugerował, że jego młodszy syn, książę Louis, wkrótce stanie przed ekscytującym nowym zadaniem podczas wizyty w Liverpoolu. Książę Wally spędził czas na spotkaniach z członkami lokalnej społeczności i uczniami szkół, biorąc udział w serdecznej i wyjątkowej aktywności w szkole podstawowej Prince's Primary School i English Martyrs Catholic Primary School, gdzie spotkał się z pełnymi entuzjazmu uczniami. Dzieci dały mu trzy specjalne koperty, każda z notatką o wartości dziesięć funtów. Notatki były przeznaczone dla trojga dzieci księcia Williama, księcia Jerzego, księżniczki Charlotte i księcia Louisa. Uczniowie wyjaśnili, że pieniądze były częścią zadania, które nazwali wyzwaniem uśmiechu, w którym musieli znaleźć
Kreatywne sposoby wykorzystania pieniędzy, aby wywołać uśmiech na czyjejś twarzy, ale z zabawnym akcentem nie mogli po prostu rozdać pieniędzy. Książę William, bardzo pochłonięty przesłaniem prezentu, zgodził się z wielką sympatią. Stwierdził, że będzie to duże wyzwanie dla księcia Louisa i dodał, że jego młodszy syn z pewnością poczuje się jak ryba w wodzie. Podziękował dzieciom za ich życzliwość i powiedział, że był to przemiły gest. Zaśmiał się nawet z faktu, że często pyta swoje dzieci, o której godzinie chce coś zrobić, ale według niego często nie mają nic do powiedzenia. Jego żartobliwa uwaga o codziennym uzyskiwaniu pozwolenia od dzieci wywołała śmiech całej publiczności. Oprócz zabawnych zajęć, książę William zdołał również nawiązać kontakt z lokalnymi dziećmi na temat ich zaangażowania w grupę młodzieżową. Pochwalił możliwości, jakie zapewniała grupa, zachęcając dzieci do kontynuowania swojego zaangażowania i ciągłego poszukiwania sposobów na wywieranie pozytywnego wpływu na swoje społeczności. Ta wizyta była niezapomniane wydarzenie zarówno dla księcia Williama, jak i dzieci w wieku szkolnym. I wydawało się, że wyzwanie uśmiechu może być nową okazją dla księcia Louisa, aby pokazać swoją kreatywną i psotną stronę. Dodatkowo podkreślając więź w rodzinie królewskiej i ich zaangażowanie w lokalne społeczności. Jak rodzina królewska zareagowała na jego żartobliwy wybuch i co to ujawnia na temat dynamiki w domu królewskim? Podziel się z nami swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Pamiętaj o polubieniu, udostępnieniu i subskrypcji. Więcej. Kliknij także następny film, który wyświetla się na Twoim ekranie. Spodoba Ci się.